Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
trzydziestego kwietnia odbędzie się ósmy bieg uliczny o Puchar Starosty Powiatu Kępińskiego. Organizatorem wydarzenia będzie Stowarzyszenie Nasz Bezpieczny Powiat Kępiński. W siedzibie Starostwa Powiatowego podpisano stosowne porozumienie o organizacji biegu i sponsoringu.
Tylko pogratulować sobie, że są chęci, jest zaangażowanie do zrealizowania tego typu biegu.
Całe to wydarzenie my jako stowarzyszenie właśnie traktujemy jako rodzaj profilaktyki, tak, związanej z walką, może z przeciwdziałaniem poprzez właśnie sport, poprzez bieg różnego rodzaju uzależnieniom, demoralizacji. Chodzi o to, żeby i dorosłych, i dzieci zachęcić do uprawiania sportu i skierowanie na właśnie taką aktywność w walce właśnie z tymi negatywnymi różnymi zjawiskami, z którymi mamy do czynienia.
Wydarzenie kolejny raz będzie miało tytularnego sponsora. Podobnie jak przed rokiem, marka Lenart będzie partnerem strategicznym biegu.
Jest to dla nas ważne wydarzenie. Chcielibyśmy, żeby to już się wpisało w stały grafik naszej firmy. Chcemy, żeby nasza marka była obecna w społeczności lokalnej, żebyśmy aktywnie się pokazywali, żebyśmy mogli uczestniczyć w życiu mieszkańców, ponieważ mieszkańcy okolicy wszystkich ościennych miejscowości to są również nasi pracownicy. Nasza firma jest mocno związana ze swoimi pracownikami, więc zawsze chcemy ich mocno wspierać. Dlatego każda taka inicjatywa, gdzie możemy się pokazać, gdzie możemy być, uczestniczyć i jakby tak żyć z naszymi pracownikami i mieszkańcami, to jest dla nas ważne wydarzenie, dlatego chcemy brać w nim udział.
Jednego ze współorganizatorów biegu Przemysława Zimocha z K S Leniwiec zobaczymy także na trasie. Przemek liczy na bardziej udany start niż przed rokiem.
Ja w zeszłym roku e, chciałem pobiec trochę inaczej. E, zatrzymywałem się na każdym punkcie z wodą, e, żeby wspierać e, harcerzy i harcerki, które, które nam pomagały. I tak naprawdę to mój wynik spowodowany jest tym, że e, czekałem na moją siostrę, która się jak później okazało, już dawno była na mecie, więc e, no, zgubiłem się. Zgubiłem się, ale w tym roku poprawię się.
Z ramienia organizatora nad technicznymi elementami przygotowania trasy czuwać będzie Marek Kłoczaniuk z Green Service Wieruszów.
Oczywiście trasa posiada atest, w zeszłym roku już zrobiliśmy, ale w tym roku nie zmieniamy trasy, to ona jest w dalszym ciągu obowiązująca. Tak naprawdę dzisiaj podpisujemy porozumienie, ale przygotowania to już trwają od kilku miesięcy, no bo taki jest wymóg takiej imprezy, bo to jest dość duża impreza. Taka jest zasada, kończysz jedną imprezę, zaczynaj przygotowania do drugiej.
Trasa liczyć będzie dziesięć kilometrów, będą to dwie pętle długości pięciu kilometrów ze startem i metą na ulicy Dąbrowskiego. Start nastąpi w samo południe, a imprezie towarzyszyć będzie wiele innych atrakcji, na przykład bieg dla dzieci.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.